Chciałam powiedzieć, że aż nie wiem, co mi się robi z żalu. Przecie to tyle na życia i teraz tak to nagle wszystko zostawić. Przecie to niesprawiedliwe.
Moja Kałużna. Moja Kałużna Serbinów będzie trwać i bez nas.
Ja już jestem spakowana. Tak się cieszę, że wyjeżdżamy już z Serbinowa.
Basiu, ja tu jeszcze zostanę na noc. Mam tu kilka spraw do załatwienia.
Będzie mi się świecił w ręku karabinek, w ręku karabinek. Chłopy, wskażcie wielmożnego pana do góry!
Nie trzeba, nie trzeba! Wolę się przejść piechotą.